W tym przykładzie wykres funkcji f przesuwamy o dwie jednostki w prawo. Jeżeli od x odejmujemy 2, to to będzie oznaczało przesunięcie o dwie jednostki w prawo. Gdybyśmy dodawali dwójkę, to wtedy mielibyśmy przesunięcie o dwie jednostki w lewo. No tutaj przy przesuwaniu wzdłuż osi x musimy zawsze w tych wyrażeniach myśleć tak jakby na odwrót. Jeżeli przesuwamy się w prawo, to tutaj będzie minus, jeżeli w lewo, to tutaj byłby plus. No to przesuńmy kilka punktów, które należą do wykresu funkcji f o dwie jednostki w prawo. O, widzisz, już przez te punkty możesz poprowadzić pierwszą część tego wykresu. Następnie jak ten punkt przesuniesz o dwie jednostki w prawo tutaj, to otrzymasz kolejną część wykresu. Tak będzie wyglądać wykres funkcji g.